Heja, z tej strony Blue Kity i w końcu nagrywam z Blockstara. Tak, nie miałam tego w planach, nie wiem, co ja właściwie robię. No ale w temacie odcinka chciałabym wam pokazać, jakim jestem nobem, nubem, czy jak to tam się mówi. Ehm, <laughs> co ja odwalam. I pokażę wam, jak to nawet nie umiem przejść szkolenia z parkura. Kurde, Rita, gdzie ty jesteś? Boże, jak ja się na tym Nexusie nie odnajduję. O, tu jest Rita. Dobra, co ja robię? Parkour. Matkę, ja mogłam to zrobić inaczej, ale trudno. No i patrz. O, trudny mi się odblokował. No to zobaczycie, jak tym bardziej nie zrobię trudnego. Jak ja nawet połowy średniego nie potrafiłam przejść, to pewnie tutaj już nawet na samym początku padnę. Czy coś. Sorry, jeżeli tak dziwnie brzmi, ale nie chcę się... Ale nie chcę się drzeć, bo jestem w hotelu i już nie potrafię. Już nie potrafię wskoczyć, dlatego trzy lata później, jak coś będę wam robiła cięcia, bo nie chcę, żebyście siedzieli nad tym jakąś godzinę. Kurde, ludzie, nie drzyjcie mi się na ulicy, ja tu próbuję nagrywać, choć i tak mnie nie zrozumiecie, bo wy jesteście Włosi, w ogóle tego nie było. Po co ja to powiedziałam? <gasps> Skoczyłam, kurde, jak ja się raduję, jak ten debil z Polski, bo w sumie jestem z Polski, co ja gadam. Nie było tematu. Nie, nie, moja znienawidziana część. O, dobra, jednak nie. O nie, tego nie umiem. Choć jakoś to mi się udawało na średnim, to teraz też powinno mi się udać. O, szkoda, że mi się nie udało tak jak wtedy na średnim. Bo od razu skoczyłem na to, to no, no wiecie co. Hop, hop, hop. Nie chce mi się wchodzić w inny sposób, którego chyba nawet nie ma. I lecimy i tu ludzie popełniają taki błąd, że kurde, po co ja, ja to mam podgłośnione, ale nie chce mi się tego ściszać. Dobra, idziemy sobie, idziemy, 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 idziemy. Jak na razie nie jestem takim nubem w sumie. Jak miałam być? Oj, tego nie potrafię robić. To mi na początku wychodzi, ale potem już... No i widzicie, mówiłam. Mówiłam, że ja jestem jakaś nie ten tego, że nie potrafię w Blockstarze. O, udało mi się. Tu mi się nigdy tego nie chce robić, dlatego wchodzę po drabince. Hop, spadłam. Idziemy, idziemy, idziu, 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 marszu, marszu, hop. Wchodzimy. Kurde, ten parkour nie był taki trudny, jakby mi się zdawało. Ło, to już ma trzy minuty, nie wiem, komu się będzie tu chciało oglądać. Wow, na trudnym przeszłam do tego, y, do...
No wiecie dlaczego <laughs> do końca. Tak, mam piętnasty level, to słabe, ale i tak niedługo będę miała szesnasty. Zobaczymy, jak sobie poradzę na następnym. No, szybciej się ładuj. Zresztą ja mam tak, żeby was nie przynudzać, to opowiem wam moją dziwną, może zabawną historię z Blockstarem. No bo mam sobie Blockstara na tablecie, tylko że tablet to już stary, już przestaje działać w ogóle. Czasami nawet się nie włącza, mimo tego, że ma sto procent i trzeba go podłączać i już widzicie, jakim jestem nubkiem. Nic nie umiem w tym Blockstarze zrobić. Jedyne, na co się nadaje, to to wchodzenie na czata i robienie z siebie właśnie takiego debila. Boże! Udało się! Jej! No to tak, a propos tego Blockstara, nie no, jestem po prostu genialna. No to a propos Blockstara, no to on mi się nie chciał rok temu za-, zaktualizować w OneWoodzie. Nie chciał mi się w ogóle zainstalować, zaktualizować czy coś tam. No nie mogłam go w ogóle mieć. Bo jak go instalowałam, wchodziłam w niego, to mi się zacinało i cały czas się pokazywało coś tam, czas na naprawę, nie no ja tego nigdy chyba nie zrobię. No i nie mogłam w niego wejść. No to sobie odinstalowałam, zainstalowałam i tak to było. Ale cały czas nie działał i dopiero dzisiaj mi się udało. Po roku. Po roku. Czy ludzie to rozumieją, czy nie, bo ja nie wiem. To jest jakieś nienormalne. Ale teraz chociaż będzie mi łatwiej sobie skiny zrobić. Na, na przykład sobie takiego teraz zrobiłam, dobra. Pokażę wam go pod koniec odcinka, który nawet nie wiem ile będzie trwał. Już widzę, że to ma pięć minut. Kurde, nie mogę tam skoczyć. Dobra, won. Zobaczycie, jaką niemotą jestem na innych parkurach. Bo tu już się wystarczająco napatrzyliście. Mm, tak, nazywam się Kociara dziesięć, jakby ktoś chciał mnie do znaj przyjąć. O, przyjaciół mam niewielu. To jest jakby co Luna Animation. Zapraszam na jej kanał, fajny konkurs jest. To dodałam, nie wiem po co, w sumie tak jak z większość. Oprócz Miki Z M S P, bo to jest moja przyjaciółka z Realu, a Mika Z to jest stare konto, które zhakowali i musiała sobie zrobić nowe.
Hmm, co by teraz porobić, żeby was nie przynudzać? Boże, jak to się zacina. Przynajmniej mam Wi-Fi hotelowe. O, butelka, w końcu mogę oddać. O, elektryczność, której i tak nie oddam, bo nie mam V I P-a i nawet nie mam na co liczyć. O, tak wygląda moja postacijka. Black Kitty się nazywa. Jak ktoś ma tego, no, B S P, czyli Block Star Planet, to może zalajkować. Bardzo bym się ucieszyła wtedy. Boże, jak ja paplam bez sensu. Ale przynajmniej mogę coś nagrać, jak ludzie są na plaży. Przynajmniej nie ma tych stu dwóch... Nie. Ile nas tu jest w tym hotelu? Nas jest... Tu jest dwieście ludzi łącznie ze mną. dwieście ludzi łącznie ze mną, więc całkiem dużo. Kurde, nie chcę V I P-a, ludzie. Czemu ja w to klikam bez sensu? A, i chciałabym tak wam powiedzieć, że odcinek może trwać do czasu, aż nie będę miała szesnastego levelu. Co może trochę potrwać, więc w co by tu zagrać? W bitwę na pewno nie, bo właśnie pokażę wam, jaką jestem niemotą na bitwie. Szybko sobie weźmy, bo szkolenie to umiem jakimś cudem. No już widzę, że tu chyba raczej coś mi się może udać. Czas gry trzy minuty, tak? To się tak <laughs> liczy, czy nie, bo nie wiem. I patrzcie, ja tu już na samym początku ginę, jeżeli ktoś jest. Ale coś tak ludzi jest mało, więc chyba nie zginę zbyt szybko. Boże, jak ja chodzę, jak debil. Bitwa rozpoczęła się. O, już jest ktoś, już jest ktoś, już jest ktoś i sama siebie walnęłam. Widzicie, strzelam bez sensu. Po co ja to... Ło, a tak, bo sobie dałam tą super... Sobie tą cechę moc bitewną czy coś, jak to się nazywa? Moc bitewną, tak. Vampirix się nazywa, albo coś, już nie pamiętam. O, wskoczyłam gdzieś, matko, jak ja mówię bez sensu, komu to się właściwie będzie chciało oglądać. No, ja bym w sumie tego nie obejrzała. Kurde, obsługa jest. O nie, ludzie wracają z plaży, no to muszę kończyć. Bajo!